Shit, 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 shit. Ten koleś się rusza. Ten koleś się rusza, nie chcemy go tu. Odejdź. Ciągle słyszę jakieś tupanie nóżek. Co to jest? No, zniszcz tą skrzynkę, badziewiaku jeden. Dobra. To jakoś jest wszystko ok jak na razie. Tam coś jest. Nie chcę wychodzić na ten korytarz. Okej, tam na dole nie jest zbyt fajnie. Ej, co ja mam tu zrobić, co? Tam mam iść? Aha, tam coś jest, dobra. Tam jest winda. O, to to tak telepało. Tam mamy iść, dobra, ale tu jest... Tak, chcemy użyć. Dobra, użyliśmy węzeł mocy. Wchodzimy do pomieszczonka. Co my tu mamy? pięć tysięcy kredytów, schemat. Dużo rzeczy, dużo wszystkiego. Tylko dlaczego nie mogę nic wziąć? To jest badziewie, dobra, wyrzućmy coś. Ech, właśnie, uzdrowię się. Od razu jeden przedmiot więcej. Upuść. Dobra, mamy dwa miejsca w ekwipunku. Ej, teraz <laughs> nagle zebrałem wszystko. O, tutaj coś jest. No dobra. Tam coś było. Jakieś zwierzątka. Dobra. M, B, Z, B, Z, co by tu? Wywalę to, bo to jest tanie w porównaniu do e, tego stazy badziewia. Okej, idziemy dalej. Tego tu nie było. E, coś... A, to ten koleś. Dobra.
No. Turururu. Dobra, co my tu mamy dalej? Nic. Tutaj mamy otwarte, tutaj zamknięte, a tu save. Oczywiście, że save. <laughs> Tak, zapisz. Dobra. No to idziemy dalej. Co my tu mamy? Siema chłopaki. To ja potrzebuję w takim razie silniejszej broni. No ta piła, piła plazmowa, czy jak to się nazywa, jest wciul lepsza. What the fuck? Następny. No już, leżeć mi tu. O, tam coś innego idzie. Ej, tego jeszcze nie widziałem. Okej, to był ciekawy przeciwnik. Taka grubsza wersja tego czegoś. Mm, turururu. Warsztat by się tu przydał albo coś takiego. Ech, dobra. Co ty tam masz? Aha, żółty półprzewodnik i nie mam miejsca. Jasne, że nie mam miejsca. No po co mi miejsce?
Ignition sequence initiated.
Dobra, to było bardzo głupie.
Please stand by.
Nacisnąłem przycisk jakiś. A, siema. Tam coś z tyłu idzie. <laughs> Giń. Dobra. Następne dwa. A to co jest? To spadaj gnojku.
Engines ready. Please confirm mission.
Huch, dobra, zabiliśmy wszystko. E, nie, nie, to nie jest wszystko. <laughs> Dobra, teraz chyba jest wszystko. Mm. Znowu muszę coś... Nie, dobra, użyjemy sobie tego, dobra. E, B. Gdzie ja mam iść? Aha, mam co nacisnąć.
Engines firing.
Trochę tu głośno. Nawet bardzo głośno bym powiedział. Dobra, muszę się stąd wydostać. No, wychodź.
It's working.
O.
We're online and functional. Finally, some good news.
Dokładnie.
Get a tram to the bridge, Isaac. I'm gonna take us back into a geostation.
Wait, wait, we're not safe yet. Ship's asteroid defense system is offline. On the way up, the ship's going to pass through a debris field thrown up from the planet crack. We'll be ripped to pieces unless you restart it.
God damn it!
Mhm, dokładnie.
I'll start working on it from here. Isaac, meet me at the bridge. You can do more good here than I can.
No spoko, pomogę ci tam. Ale za chwilę. Najpierw zasejwuję, bo to są ciekawe momenty. Dobra, tak, zasejwuję. Dobra. Let's go. Kolejne dziwne przejścia z dużą ilością przeciwników. E, tam mam iść, więc rozwalimy tą skrzynię. E, Okej. Co my tu mamy? Piła plazmowa, dobra. Idziemy dalej. Idźmy dalej, albo nie, wróćmy do domu. Bo tu śmierdzi obcymi.
Isaac. Isaac, where are you? It's me, Nicole.
Nasza żonka Nicole, albo coś w ten deseń. Yy... Aha, tu jest to miejsce. Dobra, zobaczmy, mam iść tutaj. Ui, magazyn. Idziemy do magazynu. Yy, wróć, wróć, wyjdź, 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 wyjdź. Tam coś skrzyczało. A, wiedziałem.
Coś jeszcze? Nie, tylko ty. Dobra. Ciekaw jestem, czy on czekał, aż skończę kupować <laughs> przedmioty. Piła plazmowa zero. Hmm. Rozpruwacz. Zdalna piła przemysłowa. Okej, to może być ciekawe. Ekwipunek. Średnie zestawy medyczne, żółty półprzewodnik sprzedaj. Tak, średni zasobnik tlenu zostawimy, zestaw stazy zostawimy, energia plazmowa zostawimy, energia plazmowa zostawimy, stelaże linowe jedne sobie przeniosę, paliwo miotacza przeniesiemy, piła plazmowa, pistolet linowy, dobra. Hmm, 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 hmm. Jakby to... Dobra, zasobnik tlenu sobie przesuniemy. No, mam dużo tego wszystkiego tutaj. Kupimy sobie węzeł mocy. Ok. Mam tutaj iść, prawda? Tak, mam się wracać. No spoko. Aha, tu jest zaraz ten. O, super, do kolejki od razu. Rozdział trzeci ukończony. Super. Ciekaw jestem, ile tu jest rozdziałów. Zaraz się okaże, że ta gra jest na parę godzinek i co dalej. <laughs> Czy chcesz zapisać grę? Tak, chcę zapisać grę. Zaakceptuję. Tak. Okej, jesteśmy na kokpicie. System transportowy Ishimura. Proszę, kup precelki.
Isaac, come in.
Jezu, czemu zawsze musisz w ten sposób mnie straszyć, murzynie pieprzony?
Kendra's right. The A D S is completely shot. I'll need your help to fix this. Kendra, if you can hear me, see if you can get into the ship's reports. It sounds like you have better access from there.
When were you going to tell us about the artifact, Hammond? This marker.
I don't know anything about that. It's referenced in the captain's records. They brought it up from the planet.
It's on the ship?
In cargo. They think it's of alien origin, but I don't know what the hell it is.
Really? C E C didn't know anything about it. You're lying.
Back off! I am not the bad guy here. We're all shaky right now. You're gonna have to trust that I don't know anything about it. We've entered the debris field. Get to the captain's nest. I'll explain everything later. Hammond out.
Okej. Okay. Isaac, jaki ty masz brzydki hełm. Musimy cię zupgrade'ować.
Aha. A, znowu to gówno. Idź stąd, idź stąd. Niełatwo, co? Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Magazyn znowu. No dobra, schowamy jedną rzecz, bo znalazłem niepotrzebne rzeczy. Mały zestaw medyczny. A sprzedam to tak. Dobra, tak sobie zostawimy kasy więcej. A nie, zobaczę, czy jest ten. Jest już drugi. To znaczy trzeci level. Nie ma. Więc kupimy węzeł mocy. Tak. Im więcej węzłów mocy, tym lepiej. Będę silniejszy. Kokpit.
Warning. Hull breach detected.
Gdzie mam iść?
Isaac, impact on the bridge, right at your feet. I'm reading heavy damage, but containment looks solid.